Cześć, witajcie, jestem Valtrix, a to jest Garten of Banban. Druga część, widzicie, jest tutaj. <laughs> Więc będziemy to sobie też na pewno ogrywać. Eee... Wiecie co, troszkę może przyciszę. I o, bo troszkę głośno było, nie wiem, jak to tutaj będzie. Teraz będzie git, czy nie będzie git? Nie wiem. Dobra. Nie wiem za bardzo, co się robi. Wiem, że to jest taki trochę horror, trochę łamigłówki, jakieś takie rzeczy. Eee, no ale co, no chyba nie... Nie dowiemy się, czym to jest w żaden inny sposób niż po prostu grając. For a parent looking for their only missing child, time is a delicate matter. Click the clock to advance time. Okay. Co tu się dzieje? O, mamy tego ziomka tam jakiegoś. Jakieś dziwne plamy. Nie chcę wiedzieć chyba do czego, od czego te plamy są. Ciemno się zrobiło i teraz jesteśmy woźnym i musimy to posprzątać. Może nie? Wsad or arrows. Jezus, poruszanie się strzałkami. To nie. Add to interactive objects. Wow. Okej, można, można sprintować. Nie widzę nigdzie stamina bar, więc I guess, że nie mamy staminy. Możemy biegać, ile chcemy. Okej, niebieska karta. Co tu mamy? E, Banban's Kindergarten, przedszkole. Może być przedszkole. Czy ja jestem w stanie to kliknąć? Nie jestem. Dobra. Ach. Tu się buty od... Ja mogę skakać? Mogę wejść na śmietnik? Arena kreaty... Ta arena. E, miejsce kreatywności, strefa. Jumbo Josh mówi: jedzcie warzywa i owoce, będziecie silni jak ja. E. <laughs> Dobra. E, tu mamy stołówkę jakąś. Stinger Flynn says: jak ma ten, posiadanie wielu ramion pozwala mi pomagać większej ilości ludzi.
Nieważne. Puste. Czemu? O, nie da się kłócać. Czemu puste? Zawiedziony jestem. Dobra, to jest chyba jedyne miejsce, gdzie możemy iść. Bo... Okej, co my tu mamy? I drona. Karteczka. Yy, droga mamo, yy, chowam się w miejscu, w pokoju, ale muszę walczyć z potworem. Yy, to jest jedyna szansa, yy, żeby sprawić, że Charlie bardziej jak ja. A nie, żeby Charlie bardziej mnie lubiła. Yy, ja, potwór Charlie. Dobra. Okej, tu jest out of power, I guess. Co mam z tym zrobić teraz? Tu? Nie. Halo, co ja mam z tym zrobić teraz? Bo tak w sumie trochę mało instrukcji dostałem. Ty dron, coś... Dron coś tegujesz się, czy tak nie za bardzo? Um, może tu? Ty? Nie, ty. Nie za bardzo wiem, co mam w tym momencie zrobić. Tu, z tym coś może tu. Ha. Czy tu jest coś na tych ławkach? Nie, a tu coś jest? A, <laughs> bateria. Dobra, ma to sens. Ma to naprawdę duży sens. Proszę bardzo. Dron, halo, żyjesz? Dron czy... Dobra, pod kół się pozuje, tak nietypowo trochę. Ty jeszcze nie żyjesz? Może tu? Tu coś? Nie? Nie, nie, nie ten. Bateria? To po co mi bateria, jak nie do drona? Buty? Tu coś jest? Fajnie by było mieć latarkę może jakąś. Chociaż w sumie może to i lepiej. U, może sprawdzić, co tam dalej jest. Czy tu jest więcej baterii? O, of course jest więcej baterii, ja jestem po prostu debilem. Czy jest coś jeszcze tutaj? Chyba nie. <clears throat> Dobra. Teraz mamy drona.
Left mouse button to use your... A to jest zabawka tylko. <laughs> Masz, wciskaj przycisk. Bup. <laughs> Okej. Eee, dobra, teraz tutaj. Trafisz ten przycisk, czy... Nie, walnąłeś w sufit. No dobra, masz. Wciskaj ten przycisk. Bup. E, tu nie było przycisków żadnych? Nie, dobra, czyli oficjalnie można iść dalej. Siemano. E, a, to się schowało. Tu, a tu się nie da przejść. A, dobra, ty tam jesteś. Bo to jest szyba, tak obstawiam. To taka gruba ta szyba trochę. Mogę tu coś włączyć. O Boż. Tam jest misja ptaka jakiegoś. E, kindness is free, so sprinkle it everywhere. Dobra, tam cichaj. Najpierw chcę zobaczyć, co tu jest. E, The toy cannot be directly commanded to breakable materials such as steel or glass. A, czyli nie można. Koniec jest tutaj. Dobra. Naughty Corner. A to wygląda, jakby nie miało baterii. A z tym się nic nie da zrobić. No, koniec jest tutaj. Dobra, przejdź tutaj. Uh, sharing is caring, your bank is mine. Co? Okej. <laughs> Okay. Wow. <laughs> Ale to lata. Nie. <laughs> Dobra, demolka zrobię. A, jeszcze to. <laughs> Jak latają te krzesła. Oj. Ty, bo ja już się niebezpiecznie się robi z tym. Ej. Dobra, podejdź tu. Ty możesz to rozwalić. Klikniesz to, czy, czy nie?
Chyba nie. Ale dobra. <clears throat> Idziemy tutaj w takim razie. Tu są inne karty potrzebne, dobra. To co my mamy tutaj? W takim wyp-, o, piłeczkę mamy. A, albo jajko też. Jak kto woli. Kolejne jajko. Mm, dobra. Są dwa jajka. Mogę wejść tędy? Nie mogę wejść tędy. Czy tu będzie jajko? Tu nie ma jajka. Dron, chodź tu. Mhm. Dobra, tam widzę kolejne jajko, tylko na razie nie chcę podchodzić do tego, podchodzić do tego czegoś. E, dobra, mamy tu jajko, mamy... E, tu jest jajko? Tu nie ma jajka. Tu pewnie można sobie zjechać. Albo i nie, to w ogóle lewituje, <laughs> ale okej. Dobra, zium. Tu nie ma jajek już więcej. Tu będzie na stówę jakieś. O, tu coś mi tego? Chyba nie. A mówiłem, że będzie. Proszę bardzo, mamy. Yy, I tu jest chyba ostatnie. A nie, czekaj. Feed it six eggs. Raz. Dwa. Trzy. Boże, jaki dźwięk. Cztery. Pięć. Dobra, ostatnie jajko gdzieś. Ball pit closed. Find the egg. Dobra, to szukamy jaja. Tu gdzieś w korzeniach drzewa nie ma. Na tym czymś. Tu na huśtawkach chyba nie ma, bo tu sprawdzałem. Tu w tych korzeniach nie ma, tu na drzewie też nie. Łódkę tu sprawdzałem, przed chwilą tu było już jedno. Jajka są raczej tylko na tym terenie, tam tutaj chyba nie ma, nie było przynajmniej. <clears throat> Jak dobrze pamiętam.
Um, dobra, tu jajka nie ma. Czy tu przy tych stołach jeszcze są jajeczka jakieś dla mnie? Nie ma, ale jest kartka. <clears throat> Bring a friend day. Stickers. Pistol. Dobra, nie wiem, co mi to dało, ale dostałem naklejki. Spoko. Dobra, przejdę przez rzekę po kłodzie. Jej, to nic nie dało. Super zabawa. Na chwilkę. Ja może sobie rozjaśnię <laughs> tutaj trochę. Bo może tu są jakieś pod spodem ukryte. Ale chyba jednak nie. O! Dobra. Coś wcisnąłem. Czy teraz mogę zjechać? Przycisk. Wciskaj ten przycisk, mordo. O, jest jajko. Joink. Dobra. Mordo, masz jajo. I co my tu mamy? Karta. Żółta. Czy ty możesz to? A, destructive tool is needed to remove planks. No dobra, <clears throat> czyli na, teraz tego nie mamy. Ale teraz pewnie... Chodź tu. Cyk, włączmy to. Weź to, polecisz sobie do... Jezus, to krzesło. Dobra, cyk. <clears throat> Poleciałeś tam. Rozbiłeś szybę. Leć wcisnąć guzior. Koniec jest tutaj. Dobra, karteczka jest. Destruction at one. At first. Nie wiem. Nie mam tu inventory żadnego, więc po prostu... I guess, że jak coś mam, to mam. To była żółta tam. Yy, dobra, stamtąd przyszedłem, czyli tam. Pomarańczowa i fioletowa jest potrzebna. <clears throat> Dobra, idziemy do Ball Pit w takim razie. Bąk, bąk.
Yy, to... To, to nie wygląda jak ball pit, do którego bym musiał skakać i chyba już wiem, dlaczego jest zamknięty. Nie wiem, karty. Dron, chodź tu w ogóle. A tu jest, czekaj, <laughs> żółte. Bąk. Ło. Kanapa. Najwyższej klasy. Je... Boże, się przestraszyłem. Tu jakaś, jakiś dym leciała. Boże. Nie. A, a tu, tu, tu jedzie. Dobra, tam widzę. A tam jest jeszcze jedna. Dobra. Tu jest do powrotu. What was my color? Aha. Dobra, czaję. Co to jest? I alone. I want to play with the whole. <laughs> Okay. Bird, but everyone left me. Everyone have plenty without me. <laughs> Miss see me, but go. No to jest obviously piosenka. I am scared because hall is loud and my friends scream in it, but the bird is funny. E, tak. Dobra. Ty byłeś pomarańczowy. E, <clears throat> ty byłeś czerwony. A, to jest czerwony. Zaczekaj, ty byłeś pomarańczowy. To pamiętam. To jest pomarańczowy. Ty jesteś zielony, bo ciebie też pamiętam. Ty byłeś ten Josh chyba, tak ty się <laughs> nazywałeś jakoś. Dobra. Ptak jest różowy. Kurde, był. Przeklikałem. Żółty.
Dobrze, ty będziesz biała. Bo ciebie też już gdzieś widziałem. Ty będziesz biały. Żółty? Dobra, tu jest karta pomarańczowa. Okej, tu chyba nie chcę. Chyba jednak nie tak. <laughs> Czy ja bym zamienił tych dwóch może? O, jest. Nie wiem, jak to zrobiłem w sumie, ale... Jezu, nie strasz mnie tak. E, e. Nie mogę iść. Co ja mam? A. Dron, kuźwa, ratuj mnie. Tu, tu! Nie ruszaj się. Ani mi się waż. Nie. O Boże. Nie. O Boże. Spierdzielaj. Szybko. Szybko. Struście go, nie uciekaj. Aha. A dobra. Tam jest emergency stop. <clears throat> Dobra, czaję. R. Okej. <laughs> Nie wiem, co R robi, ale... R. Dobra. E to be reincarnated. W którym miejscu mnie to... W tym miejscu. Dobra. Czaję, to muszę ten emergency stop wcisnąć. Weź mnie nie zjedz tym razem, okej? <laughs> Byłoby fajnie. Dobra, jak tylko tutaj będę mógł. Cyk, lecisz. Dobra. Haha, nie spodziewałeś się tego. Wygrałem. Sayonara. Uciekam stąd.
Nie tą stronę. Tu jest fioletowy jeszcze. Na potem. Otwieraj się przede mną. Co my tu mamy? Karteczka kolejna. Boarding pass. <clears throat> Dobra, to mamy na... Aż sprawdzę, co to za kod Q R jest. Aż sprawdzę. Dobra, chwila. <laughs> Co my tu mamy? Eee... Congratulations, you've made it to Jumbo Josh Lounge. Uh, this is where Jumbo Josh and his siblings come to rest. Uninvited guests are typically, typically turned to mush, but you seem to have put a lot of effort into reaching this place. Her- Herbie, you must stay as long as you like, put on some relaxed music, have some cake and make some friends. Dobra, to jest tylko komunikat taki jakiś. E, I co my tu mamy? To chyba o to chodziło po prostu, żeby to, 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 to sobie wziąć. Tu jest niby guzik. Z tym nic nie zrobię. Chodź tu, dron. To jest wyłączone. Czy tu coś jest? Chyba nie. No tu fioletowego potrzebuję. Gdzie by... Czy tu coś było w ogóle z tym? Czy nie? Tu jest coś jeszcze, tylko tu chyba nie wejdę. Ha. Yy, Okej. Joink. O, tu jest, proszę bardzo. Wciskaj przycisk. Mordo. And what now? Telewizor. Czy coś? Komputer zadziała? Wow. Nie mogę tu skoczyć. Mogę wyjść? Mogę wyjść. Dobra, tu jest dziura.
Co z tą dziurą? A, winda. Niech będzie winda. E, ta winda nie wygląda przyjaźnie. Krzesło ze sobą zabieramy. Ta gra jest trochę pobugowana, ale... Panie krzesło, lecimy. Lecimy w dół, panie krzesło. Trochę się <laughs> boję. Tam coś było. Tego, co tu może... Mogę wy, wy, wypa- nie mogę wypaść. O Boż. Tu jest coś wielkiego, prawda? Tak. Tu jest coś bardzo wielkiego. Siema. Co ja mam? Nie wiem, co mam. Ja żyję, czy nie żyję? <laughs> Dobra, spadliśmy z tym czymś na dół. Ej, ja, ja żyję, czy nie żyję, bo nie wiem. Wow. Thanks for playing. Dobra, <laughs> czyli to tyle na pierwszą część. Tutaj mamy Bonbon. Część druga, którą też będziemy grać, <laughs> na pewno. Ale to już za jakiś czas. Także ja się z wami żegnam. Chyba. Nie no, całkiem spoko gierka. Czy to coś tu się w menu zmieni? Chyba się nic nie zmieniło. Dobra. W takim razie ja was żegnam i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!